Hartmut Gebel od czterdziestu lat zajmuje się migreną. Wie, jak złożona i wielostronna jest ta choroba. Widział, jak rodzi się i upada wiele teorii na temat jej przyczyn. Dziś wiadomo, że migrena to choroba neurologiczna. Zidentyfikowano trzydzieści osiem genów odpowiedzialnych za różne postaci choroby.
Deswegen unterscheiden wir auch fünfundvierzig Hauptformen der Migräne, die ganz unterschiedlich ablaufen können.
Rozróżniamy czterdzieści pięć postaci migreny o różnym przebiegu.
Das macht die Migräne auch so kompliziert zu behandeln.
Dlatego tak trudno ją leczyć. Atak migreny wywołują zakłócenia w przepływie energii i krwi. Komórki nerwowe stają się nadaktywne, co powoduje różne deficyty. W mózgu uwalniane są substancje przekaźnikowe, które wywołują stan zapalny. Tętnice w błonach mózgowych rozszerzają się i stają się bardzo wrażliwe na ból. Każde uderzenie serca i każdy ruch wywołują pulsujące cierpienie.
Die Migränegene sind etwa für dreißig Prozent des Auftretens von Migräneattacken verantwortlich.
Geny migrenowe odpowiadają z grubsza za trzydzieści procent ataków. Reszta to skutek naszego zachowania oraz wpływ otoczenia i kontaktów społecznych.
Der andere Teil, das ist unser Verhalten, unsere Umwelt, soziale Situation. Und das ist das hohe Potenzial, dass ich selber in der Lage bin, etwas zu tun.
Dlatego przy odpowiedniej wiedzy można kontrolować migrenę.
Ich kann die Migräne also kontrollieren, wenn ich das richtige Wissen habe.
Nad fiordem kilońskim znajduje się jedna z ważniejszych europejskich klinik leczenia migreny i bólu głowy. Celem jest przemiana pacjentów z osób cierpiących w menedżerów migreny. Zdaniem profesora Gebela kluczowym słowem w zarządzaniu migreną jest relaks, gdyż właśnie do tego mózg migrenika nie jest zaprogramowany.
Das Migränegehirn ist in der Lage, sehr schnell zu arbeiten. Es kann um drei Ecken denken.
Migrenowy mózg pracuje bardzo szybko, ma gotowe odpowiedzi na pytania, które jeszcze nie padły.
Es hat schon fünf Antworten auf Fragen, die noch gar keiner gestellt hat. Und, äh, deswegen ist das Nervensystem sehr hell, sehr angespannt.
Układ nerwowy podlega olbrzymiemu napięciu. W czasach ciągłego zalewu bodźców mózg migrenika jest szczególnie przeciążony.
Wir beobachten heute, dass bei Kindern, bei Jugendlichen die Migräne deutlich zugenommen hat, um mehr als den Faktor drei.
Obserwujemy trzykrotny wzrost występowania migreny u dzieci i młodzieży. U dorosłych wzrasta nie tylko częstotliwość występowania, lecz również ciężkiego przebiegu i chronicznej postaci.
Was wir aber noch sehen, und das ist für Erwachsene ganz bedeutsam, nicht nur die Häufigkeit nimmt zu, sondern auch die Schwere, die Chronizität. Und das zeigt, dass eben unsere Umweltvariablen sich verändert haben, die Migräne stärker prägnant wird und schlimmer die Leute betrifft.
Czynniki środowiskowe uległy zmianie. Migrena objawia się szybciej i ma cięższy przebieg. I wstrząsamy.
Und dann schütteln Sie nochmal aus. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag noch.
Dziękuję, miłego dnia.